I są tu na tej sali ludzie, którzy wiedzą, że jeżeli ja miałem telefon, taka była pogoda jak wczoraj, a miałem takie telefony, nie mogłem się doprosić o odrzucenie drogi, a y, telefon był dość poważny, to znaczy dla mnie później był niepoważny. Dla mnie był niepoważny, bo jedzie pogotowie i pogotowie nie dojedzie, pacjent jest tak chory, ale to mocno chory. To ja wziąłem dzieci, którzy nie mieli pokończone po osiemnaście lat, trzy łopaty od zboża, ja tą drogę odrzuciłem. W nocy, w nocy, obojętnie kto zadzwonił w nocy, jechaliśmy. Prawda, koleżanko, czy nie? Prawda? Prawda. I, i nie można powiedzieć tego, że sołtys nie robił nic, poprzednia radna nie robiła nic. Bo te, prosto w oczy powiedzieć, nie za oczami, nie za oczami, prosto w oczy, przyjść powiedzieć. Nie robiliście nic, okej, nie robiliśmy nic. Tylko za sołectwo Siernicze Wielkie przez moje dwie kadencje to ja się nigdy nie wstydziłem za mieszkańców, za młodzież, za całe sołectwo. Za całe sołectwo. Ja wiedziałem, gdzie ludzie mają być. A to, że krytykantów było, nie wiem ilu było, ale było, to ci akurat w tej kwestii nie robili nic.
Tylko krytykowali.
Tylko krytyka. My żeśmy byli dożynki, my żeśmy byli Dni Ostrowitego. Wielkie Siernicze Wielkie było. I zawsze z twarzą, zawsze z twarzą. Jeżeli ktoś by chciał mieć w Sierniczu Wielkim y, świetlicę typu, nie wiem, w Ostrowitym, czy... Trzeba sobie wybrać, trzeba sobie wybrać. Ja robię u siebie na tyle, na ile mnie jest stać. I gmina robi na tyle, na ile ją stać. To nie jest gmina typu Kleczew, to nie jest gmina typu yy, Kłodawa, gdzie tam się zastanawiają nad tym, co my z budżetem mamy zrobić.
Ślesiu.
Co my mamy z budżetem zrobić? A w gminie Ostrowite jak go podzielić, żeby wszyscy byli zadowoleni?
Nigdy tak
I tu jest, tu jest, tu jest sęk w całości. Byłem radnym, byłem radnym, to nigdy nie byłem zwolennikiem inwestycji świetlica Byłem zwolennikiem inwestycji drogi. Drogi, cały czas drogi. Ja mówiłem, na wiosnę, a na zimę buty gumofilcowe. I teraz tak, albo chcemy mieć świetlicę, albo chcemy mieć drogi.
Albo nie ma ani świetlicy, ani drogi.
Albo mamy śnieg.
Tu jest problem.
Nie ma świetlicy, nie ma drogi. Nie ma pana wójta. Pan wójt obiecał, co będzie z pieniążkami, jeżeli będzie sprzedana szkoła w Sierniczu
No poszedł na chorobowe, no co.
Szkoła sprzedano, pieniądze pójdą na inne gminy.
Wielkim. Pani sekretarz odpowie. Ja się nie będę.